Kurwa, jakbym strzelił w ten ten, to bym chyba go spierdolił pewnie i bym nie wszedł. Dobra, chuj. Jestem gdzieś koło... Jestem tu chyba w tej chwili.
Jesteś przy samych drzwiach, tak.
No tu, okej. Okay. Ile będę miał utrudnień do strzelenia? W, w gangstera?
Mm, Jako że przyklękasz, a przyklęczenie zajmuje... Stanie z przyklęku zajmuje dwa segmenty, więc jeżeli chcesz strzelić, mm, to będzie <laughs> jeden segment.
Mhm.
I będzie to dla ciebie w tym momencie. Celujesz w coś specjalnego? Czy przycelowanie?
No, w tego gangstera chyba.
Ale przycelowanie, czy celujesz w konkretną część?
Przycelowanie chyba.
Okej, czyli masz dwa rzuty, mm, czyli dwa segmenty już poszły. I będzie to teraz dla ciebie trudny, bo siedzisz na tych kucakach, a on jest za szybą.
A, a jeden segment na, na, jest na rozwalenie tego kodu. W sensie próbę nap- napisania czegoś czy coś.
Yy, znaczy... I tak, jeden segment będzie wpływał na wpisanie.
I wtedy mi zostaje jeszcze jeden chyba, tak?
Nie, nie, nie. Zużyłeś jeden, żeby podejść i masz teraz dwa. Dwa kosztuje cię wstanie, lub jeden strzał, je- potem znowu strzał, lub strzał z przycelowaniem.
Aha.
Lub otworzenie i strzał. Pró- próba otwarcia.
No próba otwarcia i strzał, no kurwa.
Okej. Co, wklepujesz?
Kurwa, co bym mógł tu wklepać. Losowe liczby jakieś.
Okej, wklepuj.
No, wklepanie.
Jakie?
Sześć, a ile mam dostępnych liczb? Cztery.
Cztery. Tak, jest to czterocyfrowy kod.
Sześć, pięć, osiem, dziewięć.
Pip, nop.
Strzelam w to. Z Kelteka.
Ok, yy, w to strzelasz z bliska nawet musisz.
A nie.
Yy, zamek trzy w kod. Czy w te urządzenie kodu, z kodem?
Jeszcze. A, czyli nie otworzyły się ani nic.
Nie, nie otworzyły się.
No shit. Nie zostało mi już nic z segmentów. Czy jeszcze jeden?
Jeden segment.
Strzelam w zamek do drzwi.
Okej, strzeliłeś w zamek i rozwaliłeś klamkę, jednak drzwi muszą mieć e, troszkę mocniejszy zamek.
No dobra, no to mi już segmentów nic nie zostało. Kurwa, ty się nie śmiej, bo ja próbuję ratować.
Więc teraz... Więc teraz będzie ganger numer dwa. I ganger numer dwa będzie jeszcze strzelał na trudnym. Yy, tak, dlatego na trudnym.
Ja jestem na kucakach jak coś. Cały czas. No.
Dwoma pociskami.
Okej. Nie rzuć jedynki, nie rzuć jedynki.
Chociaż on strzeli jednym
Z przycelowaniem?
i nie trafia, a pozostałe dwa segmenty poświęcił na kucaka.
Frajer. O kurwa, jebany. Ale cały czas w tym samym miejscu.
Tak, cały czas w tym samym miejscu.
Mhm.
Yy, teraz snajper. I nie słyszycie więcej wystrzałów.
O mi.
Oj, sorry.
O kurwa.
Więc Mike.
Co on robi?
No.
No, twoja kolej, Majku.
Okej, no to <laughs> próbuję po raz kolejny opatrzyć kompana.
Będzie to znów fartowny.
O.
<laughs> Jasne, Majku.
Kurwa, Christopher to chyba.
Jasne, rzucaj normalnie.
Dobra.
<laughs> Majku, jakie rzuty.
No nie z tą dwudziestką. Z tą dwudziestką właśnie coś mu e, rozwaliłeś w środku.
O kurwa.
Nie jesteś pewien, czy będzie mógł używać tej
Jezus!
Może...
ręki.
Może zapytaj się, co, czy ta ściana jest solidna. Taki pomysł.
Masz farta, że to lewa ręka jest. Bo chyba i tak często nie używa. I już raczej nie użyje.
Kostek, ty cioto, czemu ze mnie pojechałeś?
Nawczy.
Eee, dobra.
Dobrze, został ci...
Miejsca mało było.
Jed jeden segment ci został.
Dobra, zobacz, czy ta ściana jest stabilna.
Mnie?
Tak, jeden segment ci został.
Co ja będę psuł ścianę, no co ty?
No a co ty chcesz zrobić? Masz inne wyjście?
Mam.
Na fartownym rzucać, żeby ten, żeby go uratować. Ja bym pobiegł chyba do domu i poszukał jakichś leków ewentualnie.
Dobra, i tak zginę, możesz mować.
Czy... No dobra. Zostawię go na razie tutaj, mam nadzieję, że się nie
Al...
Okej, zostały mu trzy tury życia.
zorientują. Okej, wrócę, mam nadzieję. Udać się do tego domu. Tutaj.
Yy, tak, czyli masz dwa metry do biegu za jeden segment.
Nie tu. Co?
Yy, jeden segment, yy, znaczy dwa metry kosztują ci jeden segment biegu.
Dobra.
To powiedzmy, że tutaj będą dwa metry, starczy ci, żeby dojść do końca tej ściany. Tutaj będzie tak piętnaście metrów, żeby dobiec do domku.
piętnaście z dziesięć.
Wow, to zdąży dobiec?
dwanaście.
Mm, dobra, dwanaście niech ci będzie.
Bardziej. Okay.
To zdąży dobiec i wrócić w sensie i ten?
Może.
Trzy segmenty, no. Trzy razy... Yy... Kurde.
trzy razy dwa to sześć, zajmie mu to dwie tury, potem zostanie mu jedna, albo typek się wykrwawi.
E, nie wrócisz w jedną turę.
Chyba że skończy się walka.
Kurwa, powodzenia, jak ja jestem sam na snajpera i na tego.
<laughs> Dobra, sorry. Yy, więc tak, twoja kolej znów.
Moja?
Tak.
No to... A on jest na kucaka, kurwa. W każdym razie, zrobiłem dziurę w drzwiach, nie?
No, jest dziura, tam gdzie była klamka.
Patrzę, czy tam nie ma jakichś zamków. Nie, nie wstaję.
Yy, wiem, że nie wstajesz. Patrzysz i zauważysz yy, tył samochodu oraz troszkę narzędzi.
A zam... nic nie widzę poza tym?
Nic poza tym.
O kurwa.
Pyta się, co to
<laughs> Majku, milcz.
Polonez pewnie.
Eee, kurwa.
Odpal i wyjdź.
No to wpatruję się w ścianę.
Okej, rozglądasz się po wszystkich ścianach?
Znaczy... No powiedzmy, że tych...
Problema problematyczne na wypatrywanie.
Najbliższy. A, trzy.
trzy. trzy D dwadzieścia.
Sorry.
Zdałeś?
Kurwa mać.
Niezbyt.
Wątpię.
Dobra. Zostały ci, zostały ci dwa segmenty.
Przecież ja kurwa nie mam dojścia do tego. Czy te... ten... O, to drzwi są zamknięte cały czas, nie?
Są zamknięte.
No to kurwa nie mów mi, że mam wsiąść do tego auta i przejechać przez bramę, jak drzwi są zamknięte. Jak ja mam to zrobić?
Kombinuj.
Mike, ale nie rozumiesz, że do tego warsztatu są zamknięte? Brama też. Dobra, czekaj.
Jesteś w tym warsztacie, kurwa.
Nie jestem w tym warsztacie, jestem
Nie jest w
Widzisz tym
przed drzwiami do tego
warsztacie.
samochodem.
warsztatu.
Kurwa, no. To jak widzi?
No nie mów mi, że jestem jak... Tu jestem tym czarnym miksem, no to kurde.
Hej.
Rasista. Dobra, co robisz?
Bo do niego strzelał nie będę, bo jest na kucaka. Hmm. Zamków żadnych nie zauważyłem w drzwiach.
No nie, tylko ten elektryczny i klamkę.
Hmm. Skopa to chyba wątpię, żeby mi się udało. Te drzwi są solidne?
Kucaka jeszcze.
Mm, to będzie dla ciebie na spryt. I będzie to dla ciebie prosty test.
Mhm. E, na luzie.
Twier- zauważyłeś, że jeżeli przewalisz z bara, to się, no, wypadną z zawiasów.
Dwa segmenty starczą?
Tak?
No to robię to.
Znaczy, <laughs> wypatrywanie ruszyło ci za jeden segment.
No, a mam dwa jeszcze chyba, tak? Czy jeden?
Nie. Jeden na podejście, jeden na ten...
No to podchodzę.
E, so... Jednym wypatrywałeś, tak?
Znaczy... No tak.
Jednym podszedłeś do drzwi.
Mm, jak? Przecież już byłem przy tych drzwiach.
Yy, robiłeś coś za te segmenty. Przestrzeliłeś. Patrzyłeś. I wypatrywałeś, więc koniec.
No. Ale przecież to było przedtem. Teraz tylko zrobię...
Czekaj, ja jestem pewien, że ty zużyłeś dwa segmenty już.
Co ty chłopie, przecież ja tylko się wpatrywałem.
I to kosztowało cię dwa segmenty.
No to prawda.
Wpatrywanie?
Tak.
Kurwa mać. To co ja mogę zrobić jak na jednym segmencie?
Strzelić. Yy, akcja za jeden segment. Strzeg, yy, strzał, odbezpieczenie broni, wyrwanie zawleczki granatu, przeładowanie pompki, przyklęknięcie, pad na ziemię, wychylenie się za osłony, schowanie się za osłonę do wychylenia, bieg, czołganie się.
Jakbym strzelił Springfieldem w te drzwi, to by się rozpierdoliły, w sensie otworzyły w jakiś sposób czy coś?
No zrobisz dziurę. Ale nie wiesz, czy padną, czy nie.
Próbuję. Co mam do zrobienia?
No okej, nawet nie musisz to strzelać. Eee, znaczy no to rzucać. Zrobiłeś dziurę. Drzwi stoją.
Mhm.
I teraz będzie ganger numer dwa.
Mm. Drwa.
Ganger będzie do ciebie strzelał.
Powodzenia.
Yy, wychyli się za tej swojej osłonki. Strzeli jednym nabojem i się schowa. I nawet trafił.
No kurwa.
A zobaczymy, co się trafił. Trafił cię w... Gdzie to jest?
W sumie chyba... A nie ważne, nie co.
Kurde, jak zwykle to skupimy. O, jest. Dostałeś w prawe ramię. Rzuć sobie na...
Mhm.
On strzelał, to będzie lekka. O, odporność na ból. Problematyczny.
Czekaj chwilę jeszcze, tylko coś sprawdzę, okej. Okay. Yy...
Zdałeś na luzie. Masz piętnaście procent utrudnień w tym momencie.
Aha, okej, okej. Mhm. Ja sobie zapiszę.
Dopisz je sobie. Dobrze. Ganger już nie ma więcej. Majku!
Co mi kurwa pozostaje? Biegnę kolejny <laughs> sześć metrów.
Okej, jesteś biedny. <laughs> Jesteś w połowie drogi do domku. Czyli zaznaczymy ci tutaj. Że na samym środku praktycznie. I ponownie. Eee, Jezu. John. Fu, sorry, Eddy.
Yy... Ile segmentów na przypierdolenie z bara?
Dwa. I będzie to test budowy.
No robię to.
Łatwy.
No. Na luzie.
Eee, wylądowałeś z drzwiami na ziemi przed samochodem.
Pytanie.
Mhm.
Widzę, czy w tym samochodzie są kluczyki albo gdziekolwiek.
To będzie dla ciebie test i to też cię będzie kosztować dwa segmenty. Masz jeden.
A w, w wejście do samochodu?
Dwa.
Hmm. A podniesienie drzwi jak... A nie. Widzę jakiś stolik?
Stolik widzisz.
Na tyle duży, żeby zabarykadować jakby to wejście?
Jeżeli go wywalisz tak, że będzie leżał na ziemi, to połowę drzwi zakryjesz.
Hmm, to kosztuje mnie chyba dwa segmenty, nie?
Starczy ci tylko, żeby podejść na razie do niego.
No to podchodzę do niego. A pyta...
Okej, jesteś przy stoliku.
A gdzie on jest?
Jest, już ci zaznaczam, w prawym rogu warsztatu.
Mhm.
Czyli centralnie naprzeciw ciebie.
Okej, a mogę podejść tak o?
No możesz sobie tam stanąć.
No to ja tam stoję.
Zanim, dobrze, stoisz. I teraz będzie znów ganger numer dwa. Więc tak. On wykorzysta dwa segmenty na załadowanie jednej kulki do bębna swojego pacemakera. I w tym momencie...
Kurwa, ale on jest słaby.
<laughs> No. W tym momencie postanawia pobiec w stronę motoru.
What? Nie biegnie.
Wi yy, więc tak. Słyszysz odpalanie silnika. Yy, krzyk.
Mike.
Jeszcze się zobaczymy, skurwysyny!
Aha, okej.
I dźwięk silnika, który się oddala coraz bardziej. Koniec walki.
Jest, kurwa. Czyli on żyje?
Jeszcze musicie go ustabilizować. Tylko teraz możecie troszkę więcej kombinować.
Dobra.
Powiedzmy, że do dwudziestej drugiej dwadzieścia macie czas.
Okej. Okay.
Dobra.
To ja pierwszy, czy, czy Mike teraz powinien chyba być?
Ja już biegnę do tego domu, wchodzę tam do środka, szukam czegokolwiek, bandaży, leków.
Teraz obojętne. Dobrze, dobiłeś. Widzisz, że to jest typowy domek. Stoisz na korytarzu, masz trzy pary drzwi. Znaczy dwie pary drzwi i schody. Parę drzwi i schody. Na lewo, prawo lub góra.
Pragnę przypomnieć, że ten snajper gdzieś jest, więc uważajmy na niego. Znaczy nie było słychać strzałów, więc może gdzieś być, a nie musi.
Wszystko jedno gdzie, nie wiem. Yy, od jeden do dwa lewe drzwi, od trzy do cztery środkowe, od pięć do sześć prawe. trzy, czyli środkowe. Wbijam do środka.
Czyli wbiegasz po schodach. Okej, jesteś na piętrze i widzisz y, kolejne drzwi.
No.
Na lewo i na prawo.
Na lewo.
Trafiłeś do łazienki.
Dobra, jest na pewno jakaś szafeczka z jakimiś bandażami.
Jest szafeczka.
Mhm. Co tam jest?
Otwierasz?
No otwieram, tak.
Yy, powiedzmy, że dwadzieścia procent na to, że będą bandaże.
Okej.
Czyli od jednego do dwudziestu.
O kurwa. O.
Nie ma.
Nie ma. A cokolwiek, coś innego?
A co tam jest?
Co
E,
Właśnie,
się może
szafeczka
może co tam jest.
przydać?
jest pusta, znalazł się jedynie stary test ciążowy, jeszcze nieużywany i tabletki antykoncepcyjne.
Okej. Biorę tabletki, test ciążowy do kieszeni.
Okej, dopisz to sobie.
Dobra.
Kurwa. Dobra, potem dopiszę.
Dla Betty się przyda.
Bo normalnie tam jajo zniesie z tego bólu.
Dobra. O, przyda się dla Betty.
Zrozumiałem, że dla niego.
Dobra, ja rozumiem, że teraz ja chyba, tak? Czy jeszcze Mike?
No teraz jest poza walką, nie? Lecicie, kto ma pomysł.
A, no to...
Trzy minuty zostały.
Roz... Co jest na tym stoliku?
Na stoliku widzisz stare butelki...
Go, go, go.
A, sorry, jesteś w warsztacie. Narzędzia. Wszelkie maści klucze.
Tylko.
Tylko.
Coś jest jeszcze wokół mnie? Oprócz auta.
Mm, a to kable, a to jakieś opony stare.
Nie widzę nic, co by mogło pomóc na zatamowanie krwi czy czegokolwiek.
Yy, powiedzmy, że są kable.
Dobra. To się może przydać w sumie chyba. Biorę te kable ze sobą.
Kurde, <laughs> jak mi przy myśli takie... Mm, <laughs> wysiłek, kurde.
<laughs> Spadaj.
Dobrze, wziąłeś kable, masz je w łapie. Dwie minuty.
Dobra. Yy...
Dobra, teraz ja szybko wbijam do, na drugie drzwi w tym piętrze.
No.
Jesteś w pokoju, prawdopodobnie nastolatki, różowe tapety yy, odpadające ze ścian.
Dobra, nieważne, jest jakaś szafeczka, wszystko, wszystko, cokolwiek.
Jest szafeczka nocna, szafa i biurko.
Noczno.
Jest tam coś potrzebnego, czymś co mogę pomóc kompanowi?
Powiedzmy, że dwadzieścia procent na to, że znajdziesz coś takiego.
trzydzieści, proszę, daj mi trzydzieści.
No daj więcej.
Zaoferuj mi coś w zamian.
Dawaj te dwadzieścia, kurde, mamy dwie minuty.
Dobra, szybko.
No nie!
Kurwa, no nie, no nie!
Pójdź, powiedzmy, że na to pójdę. Pójdę na to.
Pójdziesz?
O, dobra, dobra.
Dobra.
Znalazłeś yy, <laughs> bandaż elastyczny.
Szybko!
Dobra, jest, no.
Okej, masz go w łapie.
Dobra.
Zbiegam na dół, zbiegam tutaj obok tego, z, z domu wybiegam i biegnę tutaj koło garażu, nie? Tam gdzie on leżał.
Ja bym coś powiedział, ale nie chcę ci robić utrudnień.
Stoisz przy tym, przy nim.
O.
No i zaczynam, no, no, no co, no. Walczyć o niego, tak?
Bandażować.
<laughs> Masz bandaże, więc powiedzmy, że z sfarkowanego robi ci się... Hmm.
Trudny? Bardzo trudny.
Coś ty. Cholernie trudne.
Ja tak myślałem.
Proszę.
Minuta.
dwadzieścia sekund.
Kurwa!
Ten?
Kupiłeś sobie dodatkową minutę. Tym rzutem.
U, dobra.
Dobra.
Yy, pytanie.
Hmm?
Ja znowu mogę otworzyć tą bramę?
E, od środka na luzie.
No to otwieram.
Otworzyłeś.
Dobra, ja daję jeszcze więcej wody i, i więcej tego bandażu.
Wybiegam z... Wybiegam z kablami. Mamy dwie, mamy jeszcze jakieś niecałe dwie minuty.
No.
Wybiegam z kablami i, i ten, widząc jego, po prostu jakby...
Tak.
Kurwa, jakby to powiedzieć. No próbuję coś z tym zrobić, nie wiem, kurwa, jakby to określić.
Minuta. Czyli uciskasz, yy, uciskasz tak, żeby krew nie napływała, tak?
No to... No tak, o, o to mi chodziło dokładnie.
Okej, na to nawet nie musisz rzucać, bo to wystarczy podwiązać.
Teraz minuta. No mistrzu, ja mam równo z...
Yy, dostałeś jeszcze dwie minuty, do dwudziestu dwóch.
Dobra.
Mhm. Okej. Okay. Dobiegnę szybko do, do baru.
Go, go, go.
No.
Do sklepu.
Mhm.
Tak.
Patrzę, czy nie ma czegokolwiek, co mogłoby mi pomóc. Jakieś alkohole? Coś innego.
Yy, ogołocone.
Wszystko bandaże, alkohole.
Wszystko ogołocone.
Nic nie widzę.
Nic takiego.
Jakieś szafeczki? Cokolwiek.
Yy, szafeczki nie ma, jedynie pod ladą jakieś tam, no, szuflady.
No to przeszukuję wszystkie.
Okej, przeszukujesz jakieś papiery stare, drobniaki, pieniądze nawet. I nic takiego, co mogłoby ci się przydać.
Mhm.
Ja w międzyczasie
Biorę,
Wyższy pomoc.
krzyczę.
biorę, biorę papiery i biorę drobniaki.
Okej, <laughs> dopisz sobie drobniaki stare.
Eddie, znalazłeś ten samochód?
No mam!
Sprawdzałeś, co jest w bagażniku?
Biegnę do auta, do bagażniku.
Okej. Okay. E, otwierasz bagażnik?
No tak.
No zamknięty.
Kurwa no. Strzelam w ten, w zamek.
Przestrzeliłeś zamek.
Kurwa, nie strzelaj w auto!
No za późno. No i co, mogę otworzyć?
Tak.
No to otwieram!
E, znalazłeś szkielet.
Szybko!
Dobra, wybiegam z tymi starymi papierami i...
Czekaj. Stop klatka.
Mhm.
Mm, powiedzmy trzydzieści procent. Niestety, nieważne, dobra. Wybiegasz.
Co?
Wybiegam z tymi starymi papierami i te próbuję jakby bardziej zatamować.
<laughs> Papierami!
No kurwa!
Sorry, nie, nie pójdę na to, sorry.
No dobra, to... I wracam do pola.
Wszystko, zdejmuj jakieś szmaty z siebie. Ja zdejmuję jakąś szmatę i, i staram się, no.
No to zdejmuję z siebie bluzkę.
Dobrze, czyli staracie się jak najbardziej ucisnąć krew tym, tak?
No tak.
Tak, rzucam już, rzucam.
Robicie to razem, tak?
Jest, rzuciłem, rzuciłem!
No tak.
Majku! Jest dwadzieścia dwa.
Co jest? No.
Widzisz? Widzisz, jak <laughs> ubrania, cicho, jak ubrania zabarwiają się na czerwoną.
Jeszcze nie ma dwadzieścia dwa, jeszcze dziesięć sekund. Dobra, kurwa, już.
I nałożyliście tam tyle tego, obwiązaliście go tymi kablami, ogólnie z ręki zrobiliście mu taki bajzel. Jednak oddycha.
Dobra, biegnę, biegnę szybko, biegnę szybko do auta i rozglądam się, czy w środku auta czegokolwiek nie ma.
Teraz, przy każdym złym ruchu, przy większym wstrząsie, e, rana znów się otworzy.
Dobra, dajemy go na tylnią kanapę do Poloneza, tylko spokojnie.
No.
Jak go niesiesz?
Ale najpierw co?
Jak go niesiesz?
Rzucaj.
Ziomalek mi pomoże, ale najpierw trzeba otworzyć bramę.
No tak. Otwarta jest, przecież ja otworzyłem
Brama jest otwarta, otworzył już.
Jest, dobra, okej, no to wnieśmy go.
ją.
Yy, nie wiem. Nie wiem jak. Ja nie wiem, jak się niesie takie <laughs> osoby.
Mm, kurwa, ja myślę, że chyba we dwoje jakby.
Powiem tak, niesiemy go najbezpieczniej jakbyśmy mogli. Jakbyśmy nieśli, nie wiem, jakieś...
No właśnie.
Dobrze.
Jakieś dziecko, które jest ciężko chore.
Okej.
Jakieś, no, dziecko, kurczę, co mu nogi odpadają.
<laughs> Okej.
Ty nie mów, bo jeszcze mu wpadnie ten pomysł.
Jakąś tam... Dobra. Nie, nie.
<laughs> No i co?
No i lecicie co dalej?
Kluczyki są w środku?
Mm, nie widzisz nic takiego.
Mhm. No to co, wsadziliśmy go chyba na tylną kanapę, tak?
Ja rzucam na, na ten.
Ja jestem nieprzytomny.
O, tak.
Tak, jesteście przytomni teraz.
Ja rzucam na jakieś spostrzegawczość, czy, czy zobaczę kluczyki, czy moje driverskie oko zobaczy coś.
E, bardzo trudny. Bardzo trudny na przeszukiwanie.
To jest percepcja?
Tak.
Zdałeś?
Yy, czekaj, czekaj, dziesięć, sześć. Bardzo trudny mówisz.
Mhm.
No.
Nie.
Masz, odejmij wszystkich.
Teraz spróbuję.
Sorry, wypatrywanie to będzie. Jeżeli masz coś wypatrywanie, możesz odjąć.
Nie mam.
Teraz spróbuję.
No to spróbuj.
Hmm.
Zdałem, zdałem, zdałem!
O!
Z jedyneczką, dobra, jakiś prezent wypadałoby podrzucić. E, kluczyki znalazłeś w schowku.
No. I coś jeszcze?
Hmm. Co by im tutaj dać?
A właśnie, co to była, ile tam było tej kasy?
Kasy? Jakieś drobne.
Tarłeś wszystko.
A, dobra, nieważne.
No idź na tą, na, na, ty opróżniłeś w ogóle tą kasę fiskalną?
Co bym...
No kurwa, nie ma czasu ty mi takie rzeczy.
Znalazłeś...
Ja chciałem tego gangera, ale...
Dawaj, dawaj.
Gangera chciałem, ale...
Znalazłeś... Torbę medyczną.
Dobrze, świetnie, apteczka.
Dobra, próbuję... Albo kurwa, tak się boję z tym.
Właź do tyłu do niego, będziesz go opatrywał w czasie jazdy.
Kot.
Ale ja się boję, że mu ranę otworzę. Jest możliwość taka?
Może.
Nie, ale no z apteczką to już będzie dużo łatwiej.
A ile, a, a pytanie...
O właśnie, lepsze określenie, apteczkę. Znalazłeś apteczkę samochodową.
Mhm.
Dobra, a co tam jest w tej apteczce, powiedz mi o.
W apteczce. Znalazłeś jakieś bandaże, plastry, yy, jakąś starą krew, resztki w opakowaniu nawet.
Kurwa, nie ma z nami medyka.
Kurwa.
I coś, co ci wygląda na usztywnienie.
Usztywnienie?
Usztywnisz dowolną część ciała.
To chcę usztywnić rękę.
Dajesz wszystko. Wbijaj do niego do tyłu, a ja już ruszam.
Okej. Jako że masz do tego sprzęt, będzie to dla ciebie trudny na pierwszym, na leczenie ran.